But how? They're so powerful.
Nie ma nic?
They have stolen so
Nic nie ma.
No to wypad.
many lovely pieces from our temple.
Przyjdź do mnie, bo się zablokowałam, a nie wiem o co.
Yet, we have to find a way.
I don't know. Sometimes I think we'll never bring peace to this city.
Zrób. Yy, turlanie. Nie ma turlania.
Turlanie jest, jak jest niebezpieczeństwo.
Aha.
We will do it. We will wash away all evil from this cesspool.
It's a shame that youngling didn't succeed in changing the hearts of the people in this city, Brother Toby.
Ciemność, widzę ciemność.
We must adapt our methods if we are to save the world, Sister Beverly.
A tu się wpakuj. Dobra, dobra, pakuj się tam. Ukradnij? To nie, ale możemy to kupić. Tylko to jest jakoś dziwnie, bo nie widać, gdzie te kartki są, nie?
Widzisz gdzieś kartkę?
Niezbyt. Chodź tu tędy.
A u góry zobacz, gość jest z wykrzyknikiem. Widzisz to?
Tak? To chodźmy, może, za, może to jest ten koleś od tego piwa, od Wyspy Skarbów.
Welcome, stranger. You are not a native bloodstoner, are you?
Nie.
And yet, you have no doubt noticed what a corrupt and sinful place it is. I am Toby of T O B Y, the Temple of Benevolent Yokels. I am on a mission
No to, to
Myśl...
to show you
decydujemy. Robimy to, czy robimy tamto, bo...
the land as Bowerstone.
Nie, nie robimy następnego zadania. No ile można? Się zakręcimy za chwilę. Schodzimy na dół.
No to poczekaj, jak schodzimy na dół, bo ja też się klinuję.
Ale ty akurat masz tą możliwość, że zrobisz o, e...
Bajer. To fajnie, nie? Tu właśnie tędy chciałem iść. A on tu to poszukał.
piwnica to jest jakaś.
Go in peace, friend.
Tylko teraz tak, idziemy do tego gościa. No, to się przyda. Następne?
Miejsce do kopania? Kolejne? W tych kwiatkach to po... pochowali różne rzeczy.
Tu chodź w dół.
Ale najpierw po lewej stronie zobaczymy, czy to już kupiłam.
Tu? A tu nic nie ma.
Kupiliśmy, a tu szliśmy do góry.
Tak, tu szliśmy do, i teraz idziemy w dół.
Wszyscy chcą się bać.
Ale tu widzisz, że prezent jest po lewej.
I can give you a ride you'll never forget. Where can I get new ones? Did you see me at the pub yesterday? I made a right mess of the table in the corner, I can tell you.
You are beyond compare. Just like...
The game everyone's playing.
Still play with dolls, don't ya?
Why don't you play it too?
Czekaj, czekaj.
I have titles for the great.
Co to tu było?
Hey, Lionheart.
Tu jest nasze.
See you roar.
Tu jest też nasze? Kiedy to kupiliśmy?
Tak, to jest tam koło tego zadania. To jest ten rybny.
No to dobra, to, to przenieś nas na rynek. To już nie ma sensu tu biegać dalej.
osiemdziesiąt osiem godzin?
Ciekawe, która będzie godzina, jak dotrzemy na miejsce, nie?
cztery dni. Niecałe. Czyli w nocy powinniśmy dotrzeć.
Really, really bad.
Nakupuj towaru.
If you find any item... Oh, I'm glad to have you back.
Tylko to tak wiesz, szybciutko, póki mamy dzień, nie? Bo za chwilę nam noc się zrobi, będzie problem z tym kolesiem.
Fine item.
Musisz tu się wykazać sprawnością klikania.
Happiness. You bought a fine item. I hope it brings you great happiness.
Proszę, dietetyczny zwiot-, zwiotczały seler. Zgnilizna taka. Gdzie ten szlaczek? Zrobimy, zrobimy, potem sobie będziesz przy okazji tylko.
Z, yy, wykrzyknik.
I rented out a so I can't complain about
Nie robimy wykrzyknik. Kolejne zadanie chcesz wziąć.
I might be made of stone.
To my tu za chwilę wyparujemy gdzie indziej.
Właśnie.
To on starówka był, koleś? Tak? A nie na rynek? Możliwe. Przeczytaj tą kartkę. Zlecenie przeczytaj.
Mhm. Jakub. Wieśniak.
Starówka. No i widzisz.
Starówka jednak.
Czyli jak w świetle dnia. Możemy go od razu łupnąć, jak go znajdziemy.
Cel świadom jest nagrody, którą wyznaczono za jego głowę. Będzie bardzo uważał na obcych.
Przecież tu nas wszyscy kochają. Ciebie znaczy się.
Anything new happening?
Tu jest chyba ten różowy. Nie, dalej.
Yippee! Lionheart, huh?
Gdzie my go tu wyciągniemy?
Adventures lately.
Prosto tam na dół, nie? Tymi schodami na dół. Tu stoi, bierz go.
Ten?
Nie ten. Ten jest mandol... Ma... Grajek jakiś. Wiesz, podążaj.
Take your time. Plenty for everyone.
No to chyba nie zdążyłaś.
Hey, it's you!
Uciekł mi?
No chyba. Co robisz?
Sprawdzam.
Ale ty nie sprawdzaj, bo dzień się skończy.
Co za
Trzeba mu świsnąć od razu, podejście takie zrobić.
handlarz żywnością?
Widzisz szlaczek?
Widzę.
Are you ready to spend?
Ale widzę też dodatkowe, wiesz.
Wyłącz tryb bezpieczny. Żebym mógł od razu lutnąć, jak podejdę. Zapłacimy najwyżej pięć stówek. Wyłączyłaś? Trzeba nacisnąć R B.
Try and catch me if you can. You're too slow. I've got you. No one time to run.
Podążył za nami.
Exciting.
Kto? Ten chłopczyk?
Wow! No wonder you're so famous. No one can catch me. No one can catch me.
Well, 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 such a celebrated citizen. I'm honoured to be your guard on duty.
I'll go home then. Eh? Yay!
Very good.
You're too slow.
Już wyłączam. Wyłączony jest.
Świetnie.
There is no one who deserves their fame as much.
Czerwona?
Never catch me.
Yeah!
Czemu ona jest czerwona?
On też czerwony jest.
I'm a really big fan.
Aha, bo możemy ich pozabijać teraz, trzeba uważać.
Please, please, great hero. Can I have your autograph?
Not good at all.
Widzisz szlaczek?
Widzę.
No to chodźże, bo za chwilę nam się noc zrobi.
Play later.
Coś tu nie jest kupione.
To nic.
I'd really like an autograph, please.
Kuraka możemy zabić. Super.
Oh!
Co robisz teraz?
Czekam, aż się szlaczek pokaże.
I'll never ask for an autograph again. Hooray! I bet you don't know what year Fairfax Castle was built.
I'm sure you're a better adventurer
No jak już przy tym stałaś, to mogłeś to kliknąć.
Tak, mogłam. Tak obawiałam się troszkę.
Tylko ty się decyduj, bo jak już coś robisz, no to myk i robimy, a tu się cofnij, to chatę też kup.
I don't want your autograph anymore.
Yeah.
My favourite colour is doggy colour. <laughs> I want my mummy. Hey, want to play later?
Dobrze, że ten koleś tu pobiegł, przynajmniej możemy uzupełnić nasze braki w nieruchomościach.
Nie mam łopatki.
Tak to jest, jak masz tylu wielbicieli.
Nie mam łopatki, nie wyświetla mi się łopatka.
To chodź stąd, idziemy robić ich zadanie.
Impressive.
Whoa!
Znowu uciekł. Kurde.
Tak będzie się z nami bawił.
Spadówa.
Ooh.
To jest on, nie? O Boże, weź mi go.
What's the latest in landlording? Nothing gives you a kick like knife.
Zaraz, bo pokasuję wszystkich na czerwono, co są podświetleni.
Lovely person.
She's the most beautiful woman I've ever seen.
Pomału, nie wpychaj mi się tam, bo jak ja gościa zobaczę, to go lupnę, a ty mi go straszysz.
Your feet, those shoes.
Tylko ja chcę wiedzieć, który to jest. Idź za mną. Idź, idzie za mną.
Are you planning on renting out any more houses?
No super. Gość w kapeluszu.
You enjoy being.
Ciul w kapeluszu.
You are such a splendiferous marvel. I've heard about your courage.
Idź za mną, mówię.
No. Yeah! No, please.
Trafiony? Zatopiony.
Trafiony.
I'm begging you!
Dobra, włącz tryb.
Please!
Włączyłaś?
Tak, włączyłam tryb.
To idziemy tam kopać. A już się nie drzyjcie tyle.
Not me. Why me? Oh, please. My life, don't take it.
Aha, mamy karniaka.
She's there.
Aha, lecą cię aresztować.
Tysiąc.
A to, płać tam.
Pewnie podwyższone będzie.
Your payment have
Za każdym razem, nie?
Tak.
but don't let me see you doing it again.
Za... Yy, pewnie następnym razem jedno zero więcej będzie.
Well, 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 such a celebrated citizen. I'm honored to be your guide.
Gdzie ja tu stoję, że nie mogę się ruszyć?
Always nice to see you.
Aha, bo się włączyło.
Zapłaciliśmy tysiąc, otrzymaliśmy pięćset.
Excellent!
Czym jest życie ludzkie?
Very good!
To ty, ty, poczekaj, poczekaj. Chodź za mną tutaj i zrobimy zakupy.
Houses paired with going on quests.
Tu masz budę, przechodzisz koło niej. Po prawej stronie była.
Well, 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 such a celebrated citizen. I'm honored to be your guard on duty. Good to see you. Thank you.
Czemu pukasz?
Pomyliło jej się.
Teraz ktoś otworzy.
Norę kupujemy nawet.
Dobra, i teraz dalej, dalej prosto, do góry. Tu już mamy to, tak?
Are you planning on renting out any more houses?
To mamy. Tu nic nie ma.
I know it sounds strange.
Piwnica nas nie interesuje. Gdzie tam poleciałaś znowu? Co to jest tu?
To się naczekasz, nie? Następny pies.
To się zwróciło zabójstwo, nie? Dobra, jak mamy tu już ulicz-, uliczkę wykupioną, to przenieś nas z powrotem do tego zadania. Tam, gdzie on chce. I pewnie zgarniemy dwa i pół koła albo pięć, może nie wiadomo ile teraz płacą. Bo oni pewnie będą płacili więcej niż my będziemy dostawali wyższe mandaty, ale oni też pewnie więcej będą płacili.
No to podróż, nie?
No. Tak, podróż.
Ile? osiemdziesiąt dziewięć godzin.
Daleko, nie?
Bardzo.
Keystone. It's the game all the smart people are playing.
Why don't you go and lick yourself? I'm...
A tu stoi koleś.
I can only give you part of the reward. You fail to comply with our specific conditions.
Ah, you're back! I've transformed your latest adventures into epic ballads
Nie, to nie jest to. To jest to? A tam pisało zapłać dziesięć. Widziałaś?
Widziałam właśnie.
that are sure to delight
dziewięćset złota, czyli na zero wyszliśmy. Nie opłaca już się chyba brać tego. Myślę, że to było ostatnie.
Zlecenie?
Tak. Dalej niech sobie, niech sobie radzą.
A to było z trzema gwiazdkami. Trudne.
Bet you sleep on a big pile don't you?
To możesz mu zapłacić tę dychę.
To tutaj?
Tak, tak, bo sława nam się przyda.
Yes! A small fee is all that is required.
Będzie śpiewał.
To pójdźmy teraz, może zobaczymy, co tu jest na, na dół.
I will now sing you my latest.
Znaczy nie na dół, tylko tu tak. Aha, nic tu nie ma, dobra.
What are you? You're not a man. You're...
Being low on gold isn't much fun, is it?
Już, bo to dychę płacisz, a kupę tego pełno dostajesz, nie?
Amazing pastime. Give Bowerstone Market a go.
Lionheart, how you doing?
Teraz musimy na samą górę. Na samą górę i w lewo.
Tutaj czekaj.
Aha, widzę, widzę, no jest. To jest dom.
To czekaj, a tutaj?
You're the greatest thing since lacerated baked yeast product.
Tędy?
Tu nie szliśmy.
No dobra, możemy tu iść. Dojdziemy do końca i ulicy i potem pójdziemy do góry. Sprzedaj?
To już ma nasze.
To tu byliśmy. To jest karteczka. Nie było widać, nie?
Mhm.
Zapal tę swoją latarkę.
Tu też chodziliśmy.
Tu chodziliśmy?
Tak.
Aha, no to, to idziemy do góry. Gdzie ja jestem?